Hej, cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Mattyniu, witam już w ostatnim na sto procent odcinku z gry Tasty Planet. Zostały nam cztery plansze do wyboru. Yy, i jeszcze tutaj są jakieś bonusowe levele, ale to myślę, że zrobimy kiedy indziej, to na streamach, nie będę już z tego nic nagrywał. Yy, dobra, lecimy. Te są do pięciu minut. No dobra. Ile mam? czterdzieści metrów. I jem co? Asteroidy? To gdzie ja jestem? W kosmosie teraz jestem? No dobra, ale rosnę całkiem sporo od jednego takiego asteroida. Od jednej asteroidy. Ja cię kręcę, Mati. Ty naprawdę jesteś jakiś posrany. No ale trudno, no takie życie. Niektórzy są mądrzy, niektórzy są głupi. Żeby byli ludzie mądrzy, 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 to muszą, muszą być też ludzie głupi. Ja tutaj właśnie po to jestem. Wow, tak jak myślałem. So, jest już tutaj zabawa w kosmosie. Pyk. Ciekawe, ile nam się tutaj zejdzie. Zaraz będziemy jeść ziemię. Co to jest? Myślałem, że to jakaś czarna dziura, ale jesteśmy chyba jeszcze na to zbyt malutcy. Pyk. A w ogóle co my robimy w kosmosie? Tego to ja nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, o co tu chodzi, ludzie, wiecie? Dziwna sytuacja. Ale dobra, nie przejmujmy się tym. Zaraz będziemy jeść jakieś tutaj te satelity, czy co to jest, jakiś statek. Wow, ale prędkość nagle nabraliśmy. Pyk, ile my już mamy? Trzy kilometry mamy już, jesteśmy ogromni. Strzelają do mnie kosmici. Halo, halo kosmici, proszę się uspokoić. Halo policja, proszę przyjechać do kosmosu. Strzelają do mnie kosmici. Jednak mam dowód na ich istnienie. Muszę wytworzyć sobie bakterię, która z czasem będzie miała rozmiar dwunastu kilometrów. I wtedy wypuścić ją w kosmos i kosmici przylecą w swoich spotkach na ratunek kosmosowi. I właśnie... Co tu się dzieje? To jest Ziemia, to chyba obok mnie w ogóle, tak by the way. Tak w sumie, w sumie, w sumie teraz zdałem sprawę. Wow, jak to się kręci. I my będziemy rosnąć do takiego stopnia, żeby ta Ziemia była coraz to mniejsza, coraz to mniejsza. I w końcu my ją zjemy i zabijemy wszystkich ludzi na świecie. Ta gra jest najbrutalniejszą grą tego roku. Zdecydowanie. Wiem, że jest stara, ale na Steam wyszła w tym roku, więc to jest najbrutalniejsza gra roku dwa tysiące szesnastego zdecydowanie. Czy w którejś grze zabijamy wszystkich ludzi na świecie? Patrzcie, mamy już dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów. Ledwo co jestem w stanie trafić w to, tak szybko latamy. To jakieś... To księżyc jest, zaraz jemy księżyc, no. Nie mogę w to trafić. Ja cię, jesteśmy tacy szybcy, że ledwo co to trafiam. A, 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 a. Dobra. Pyk. Muszę być troszkę... Nie mogę trafić.
Dobra. Bez kitu, to jest masakra jakaś. Jakbyśmy byli chociaż troszkę więksi. Albo żeby czułość sterowania nie była taka zrąbana. Dobra, na szczęście jesteśmy coraz wolniejsi, przez to, że masa tutaj rośnie. Ale, okej, zjadamy już coraz większe rzeczy, jest coraz lepiej, okej. Już ten moment nastał, kiedy zjadamy wszystko na swojej drodze, nie ma problemów. Zaraz księżyc opierdzielimy i będzie koniec gry. Pyk, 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 pyk. No to jak my możemy tutaj następne levele przechodzić, zjadając planetę? Mam dwa megametry, o Jezus, to jest dużo. Nawet nie znam megametrów. Ale to raczej jak jest z tymi. Raczej tak jak jest z jakimiś kilobajtami to działa. Do potęgi któreś to jest. Ale nie wiem. Halo? Księżycu? Przyszedłem cię zjeść? Boże. Naprawdę, ja zaraz się tą ziemią zajmę tutaj. Przelecę sobie po tej drodze tutaj mlecznej, nazwijmy to sobie. No wiem, że to nie jest droga mleczna, to jest jakiś pas asteroidów. Mars zjadłem! Ziemię! Wenus! I Ziemia też. Jest Mars, jest Jowisz i Saturn. Kurde. Merkury, Wenus, Ziemia. Merkury, Wenus, Ziemia. Merkury. Jest Merkury i Wenus, i Ziemia też. I jest Mars, i jest Jowisz, jest Saturn, jest Uran i Neptun. Tak to leciało. Dobrze, Mati jednak zna się na planetach. Chociaż Pluton nie jest już uznawany za planetę. To jest jakaś tam... jakieś gówno. To jest słońce? Czy to jest słońce? Halo? Halo, proszę słońce. O, proszę. Mamy słońce i już zjedliśmy. Nie wiem, co to było. Chyba Jowisz. Merkury, Wenus, Ziemia. Nieważne, nie będę pajacował. Bo Mati jest pajacem, ale nie aż takim. Co to jest? Jupiter. Jowisz. Okej, Jowisz jest bardzo dużą planetą. Ważne. Jowisz jest bardzo dużą planetą. No, tutaj był Neptun. No właśnie, Neptun jest małym gówienkiem. Dlatego nawet nie jest uznawany jako planeta. Ciekawe życie, ciekawe naprawdę. Z Matim to te filmy są naprawdę niesamowite. Co ja mogę zjadać jeszcze? Księżyc sobie lata. Hmm. Księżyc. Słońce sobie lata, ale na pewno nie jestem w stanie zjeść tego słońca. Jezus, przypaliło mnie. I dużo w sumie straciłem. Jak już byłem obok przy końcu, to straciłem sporo dotknięciem tego księżyca. Niedobrze. Księżyca, słońca! Mati, Mati, ogarnij się. Dobra, dobra, już się ogarnąłem. Widzicie, mówię sam do siebie, jestem jakiś powalony. Już się kończą mi tutaj asteroidy, halo.
trzysta dziewięć metrów, megametrów. I co? Nic. Nic. Aż sobie pobrudziłem. Nie no, jadłem chipsy, sobie pobrudziłem pada. Dobra. Continue. Jak to wygląda? Laser shuttles. Znów mam... Mam dwa metry. Kminicie? Jestem w kosmosie, mam dwa metry. No to co się stało? A, rozbiły się o siebie, co za lamery. Może ja je tutaj jakoś naciągnę na... Zobaczcie, pyk. <gasps> Lamusy, ale ich ograłem jak bobów. Ale omijam też te, kurde, swoje asteroidy, które chcę je jeść. Więc to też ja jestem bobem. Dobra, muszę być troszkę większy. Troszkę większy. Nie. Dobra. Nie. Dobra. Trafili mnie. Halo. Trafili mnie. Medyk. Potrzebuję medyka. Dobra, już tutaj jestem w stanie zjadać prawie wszystko. A jak będę mógł zjadać wszystko, to już będzie bajka. To już będzie bajka. O, i znów ich ograłem jak lamusów. Dobra, nie, jeszcze na to jestem za duży. No nie. Dobra, aż zdejmę sobie tą słuchawkę, bo... Strzelajcie sami do siebie. Czemu to ich nie boli? Czemu oni prześwitują przez to? Naboje przez nich przelatują. Lasery raczej. Dobra, mogę już te asteroidy takie brązowawe wpierdzielać. Więc jest super, jest super. osiem metrów. Mam osiem metrów. Hmm. Taki, takim statkiem kosmicznym po prostu jestem. Ale jak posuwam po tym kosmosie, ja cię kręcę, no. Pyk, pyk. Dobra, dobra. dziesięć, dziesięć. Okej, już zjadam takie całkiem spore te kawałeczki. Więc myślę, że zaraz będę mógł zjeść te statki. No ale nie strzelajcie do mnie, bo mi spowalniacie trochę progres. Nie chcę nic mówić. Już? Nie, jeszcze nie. Ale no jestem w wielkości ich, mógłbym je zjeść. Ale teraz wpadam w te wszystkie kurde kamienie. Tfu, w ich lasery. To mi to utrudnia sprawę. Okej, dobra, Eldo. Prezydento lamery. Pyk, pyk, pyk. Nic już mi nie stoi na przeszkodzie, żeby wygrać ten level. Zjadam wszystkie statki. osiemnaście metrów. Ja chcę zjeść kosmos. Chcę zjeść kosmos. Jestem ciekaw, co będzie ostatnim levelem. Bardzo jestem ciekaw. Brąz. No nie, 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 nie. Mnie to nie satysfakcjonuje. Final Frontier. No ale nie Final. Ja cię, co to jest? Star. Jem gwiazdy, rozumiecie to? Nie, wy zdaje się, że tego nie rozumiecie. Nie rozumiecie, że ja jem gwiazdy. Ale dlaczego te gwiazdy są takie w sumie małe, a słońce jest takie duże? Prawda jest taka, że słońce jest bardzo małą gwiazdą. Widzicie, kurde, ja uważałem na astronomii. Widzicie, ta gwiazda jest malutka. Każda jedna jest malutka, a słońce takie duże, no. Kto by powie-, kto by pomyślał? No ja bym tak nie powiedział. O, chyba mi-, zaraz może mieć słoneczko, ja już tam lecę.
O, chodź tu słońce. Muszę cię zjeść. To jest mój challenge. Okej. Okej. Jocie, to są już takie ogromne gwiazdy. Jak już od słońca są większe, to zajebioza. Faktycznie, nie wiem, ta, ta, ta e, to światełko, które od nich bije, mnie myli. Myli mi ich wielkość. O Jezu, przywaliłem w to. Okej, pyk, pyk, pyk. Ale jak to mi daje dużo. Jak ja rosnę dzięki temu. Ja cię kręcę, tu można dostać oczopląs od tych kropeczek. Fuck. Się poparzyłem. No ja mówię, no na końcu zjemy kosmos, na pewno. Ale to nie jest jeszcze w sumie ostatni level, więc nie wiem. To może być wszystko. Wszystko jeszcze może się wydarzyć. Fabuła ciekawsza niż w Uncharted. To jest niesamowite. Naprawdę. Teraz znów rośniemy. Pyk, pyk, pyk. I co teraz? I co teraz? Astronomical Units jakieś mam. Mogliby zmienić te kolory. Żeby to nie były tylko czerwone, takie oczojebne. In my opinion. Bo tak to jest nudno. Jak wcześniej były niebieskie, jakieś żółte i tak dalej, to spoko. Ale to jest po prostu super gigant. Może one wszystkie są czerwone. Aż tak nie uważałem na tej astronomii. Najwyraźniej. Super gigant, super gigant. Co tutaj jeszcze mi pozostało? Okej, tu już się ruszają te supergiganty. Wokół czegoś one orbitują. <gasps> Czarna dziura. Mi się jakaś muzyczka Korna przy, przypomniała. Dobra, dobra. Proszę, proszę zatrzymać wszystkie tutaj te supergiganty. Ja zaraz... Hiper to są nawet giganty, okej. Hipergiganty, proszę się uspokoić. Ja was uratuję przed światem. Tak jak wcześniej uratowałem y, dinozaury przed lawą, to teraz uratuję was przed, przed, przed czarną dziurą. Zjadając was wszystkie, żeby móc uratować czarną dziurę. Nie, resztę kosmosu, okej. Pyk. Co to jest? Nebula. <gasps> Całe galaktyki wpierdzielam. Ja cię kręcę. To, to naprawdę. To, że zjadłem ziemię, to jest nic. To, że zjadłem ziemię, ludzie, to jest nic. Patrzcie, teraz te wszystkie galaktyki wpierdzielam. Jestem jak, jak ten ziomek z Marvela. Yy, ten taki, co z, zjadał gal- Galactus. Galactusem jestem. Wpierdzielam galaktyki. I co ja w ogóle im robię? Jednym uderzeniem mogę zmienić ich trajektorię lotu. To jest dopiero niszczycielska moc zagłady. Ja cię. Niewiarygodne. Patrzcie, jak to się kręci. Pomyślcie, że ludzie tam żyją i oni też się tak kręcą. Oni ledwo co żyją, na pewno.
Co tutaj się już dzieje? I najlepsze, co to jest to białe? To już w ogóle jest jakieś nie wiadomo co. Wszechświat, to się będzie nazywało universe pewnie. Się okaże, że tu są różne y, uniwersa i my to wszystko zjemy. Różne wszechświaty, tak? Star Cluster? Co to w ogóle jest? Nie wiem, nie znam się aż tak. To jeszcze po angielsku jest. Ja cię kręcę. My już tutaj wkraczamy w jakieś niesamowite rzeczy. Mój Boże, ludzie, czy wy jest... Nawet się wysłowić nie potrafię. Takie się tutaj cyrki odpierdzielają. Jezu! O mój Boże, co to jest? Co ja mam jeść? Ja mam to jeść? Nie, co ja mam jeść? Co to jest? Galactic Matter. Takie malutkie Galactic Matery muszę najpierw jeść. Jezu, dlaczego nie mogę nagle się rzucić na to wszystko i tego wpierdzielić? O, już powoli mogę, już powoli mogę. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Okej, jeszcze też nie. Fucking maken. Ja cię kręcę. Trudne to jest, no trudne. Ciężko tym trafić i sterować. Okej, już jeszcze chwila. Dobra, zaczynamy imprezę. Wpierdzielamy cały wszechświat. Nie? Co my... My galaktyki już... Nie, to nebula jest, myślałem, że galaktyką. A nebula to, to nie jest galaktyka? Dobra. Są jakieś różne... Nie wiem. Nie wiem, już się zaplątałem, ludzie, naprawdę. To są już jakieś dziwne rzeczy. Wpierdzielamy. Nie wiem, ile nawet mam. O. To jeszcze nie jest wszystko. To jeszcze nie jest wszystko, na co stać tę grę. Niezłe jaja. Spiralne galaktyki, jakieś eliptyczne galaktyki. Niezłe. Ja cię kręcę. Jaram się jak pochodnia. Ale no dobra, no nie pozostaje nam nic innego jak to wpierdzielać. Galaxy Group. To już całe grupy galaktyczne. Ja nie mogę. Naprawdę jesteśmy mordercami największymi świata. Nikt, nikt nie zabił więcej osób niż ja. Zabijamy kosmitów, zabijamy koty. Ta gra, ta gra powinna być zakazana we wszystkich państwach kappa świata. Galaxy Cluster. Ja cię... Hmm... Ja cię kręcę, no. A to co to jest? To takie coś, co właśnie <laughs> zakręciłem. Super cluster jakiś. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, nie znam się. Zarobiony jestem. Pyk. I mamy brąz. Mamy brąz, czyli tu jest ostatni level. dwadzieścia siedem minut? Ja cię... Znów kłamie ludzi. Znów kłamie ludzi. Czyli to będzie ostatni odcinek. To będzie ostatni odcinek. A to nie w takim wypadku. Więc on trwa tylko piętnaście minut. No zrąbałem. Ale dobra, ludzie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę. Piszcie komentarze, subskrybujcie mój kanał i trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Nara.